Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w trzydziestym piątym już odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. trzydziestym piątym na pewno, bo sprawdziłem. Ha, tym razem się, słuchajcie, przygotowałem. O, no i czemu bijesz swojego towarzysza? Wspaniały astrodroid, a ty go tłuczesz. Wskakujemy na te... No to nie jest chyba śmigacz, to jest taka mini barka. Chciałem powiedzieć, że mam taki zestaw Lego w ogóle, z tych starych jeszcze zestawów, właśnie taką tę mniejszą barkę. Yy... I mam chyba nawet tego Lando przebranego. Yy... Na pewno mam Luka, Jedi. O wow, no to rzeczywiście daleko się musieliśmy udać. Yy, Kopa Ketana. Rozpocząć poziom? Pewnie. Rozpoczynamy. Bardzo chętnie przejdę kolejny poziom i zobaczymy, yy, co tym razem nas czeka. Czy uda nam się powstrzymać Jabbę przed wrzuceniem naszych towarzyszy do Sarlaka? O Boże, jak ten Sarlak jest porządnie zrobiony. Jest potężny. Nie jest to tylko sama gęba taka wystająca z ziemi z dwóch klocków, tylko porządnie zrobiony potwór. Ty się bardziej zajmujesz tym trzy P O niż Leją. Mleczko! Pij mleko, to urośniesz. Wąsiska zmyta i teraz łapiemy miecz świetlny. I łatwo. Tylko musimy po Leia jeszcze lecieć. Han dalej chyba nic nie widzi. O, wow, czy my przeskoczyliśmy od razu na barkę? O, walczymy z Bobą. Walczyłem, Boba, z twoim ojcem dwukrotnie w tej grze. To teraz będę walczył z tobą.
I hate that bounty hunter.
Ja też. Był wnerwiającym dzieciakiem już kiedy walczyłem z nim na Kamino. Tam oczywiście Boba strzelał do Obi-Wana ze statku swojego ojca. Oj, Boba, widzę, że jesteś tak łatwy do pokonania jak twój ojciec, naprawdę. Parę razy w ciebie mieczem rzucę, ja się nawet nie muszę wysilać, patrzcie. Cyk, cyk. No i co ty myślisz, że tym miotaczem ognia zrobisz, co? Kupiłbyś sobie jakiś porządny od Elona Muska, a nie jakimś takim dziwactwem będziesz do mnie tutaj strzelał. Hop. O, odsuń się, Luke, bo jak to wybuchnie, to cię zabije, no właśnie.
Yy, Boba, gdzie zniknąłeś? O, tu jesteś. Wtopiłeś mi się w tło. Wybacz, stary. O, nie musiałem odbudowywać osłonek, bo Lando to zrobił za mnie. Jak miło. Chodź się bić. Wiecie, co jest najlepsze? Że ja wiem, że to będzie krótki poziom. Wiecie, po czym to wiem? Mm. Rozejrzyjmy się po faktach. Jesteśmy w... na tej barce, która jest dość mała. To jest mała lokacja. Więc mała lokacja, poziom w ogóle walka. Yy, mamy... dwadzie-, mamy siedemnaście tysięcy już prawie całego prawdziwego Jedi. To nie może być długi poziom. A to akurat przykre. <laughs> Z tym, że dobra, no ja nie będę nic mówił, bo jeszcze nawet nie skończyliśmy tego poziomu, więc ja nie wiem jakby, nie? Wiecie, różnie może być. Au, znowu, znowu się na to złapałem. Zawinął mnie w sieć. Jango też miał taką umiejętność. Jak walczyliśmy z nim na arenie, na Geonosis, to też mnie zaplątał parę razy, wtedy Mace'em Windu chyba tam biegałem. Dobra, Boba, zostało ci... Został ci jeden pasek H P. W ogóle miałeś tylko dwa, więc co? Jezu Chryste, biegnę w to... Ja myślałem, że to są schody. Przysięgam, biegnę w to, myślałem, że to są schody. A to jest ściana. Chyba że to są schody, które można wysunąć, albo które się potem wysuną, jak pokonamy Bobę. Może my po prostu nie możemy tam wchodzić. Myślę, że nie wolno nam tam wchodzić po prostu. No, bo tutaj też się ślizgamy. Musimy najpierw Bobę pokonać. Boba, gdzie jesteś? Rozwalę to, cokolwiek mi to da. Gong droida mi to dało. Yy, o to, żeby się zaczepić, potrzebujemy Londo. Albo, albo nie, Londo też nie może. To lipa troszeczkę. Co ty, Boba, co ci się wydaje, że co, że odlecisz sobie tam, to ja cię nie dopadnę? To patrz teraz. A, kurde, takimi pociskami to obrywasz ostro. Cztery strzały i cię nie ma. Ale ty musisz mieć wytrzymałą tę zbroję.
No i co, wpadniesz do Sarlaka?
Boba Fett! Boba Fett, where?
Tu. Dokładnie tu. Przywalił mu kopa w dopala, no i leci. Odbił się od barki i wpadł do paszczy Sarlaka, ale niestety nam tego nie pokazali.
Party's over. Time for you to leave.
Ja jestem troszeczkę tutaj zdegustowany tym faktem. W sensie jakby ja rozumiem, że family friendly gierka yy, dla młodszych również, ale no w Kopycadze były takie rzeczy pokazywane. Tutaj nie pokazali nam yy, żadnej śmierci. No, Han Solo nie postrzelił Greedo w Mos Eisley, tylko go wygonił. Tutaj Boba nie wpadł do nie wpadł do paszczy Sarlaka, w sensie wpadło pewnie, ale nie było tego widać. No troszeczkę jestem tym zawiedziony, że aż tak bardzo jest to family friendly. Ciekaw jestem, jak to zrobią przy śmierci tego. Przy śmierci Imperatora. No, o tym przekonamy się już niedługo, bo za kilka odcinków zaledwie.
You dare disrespect Jabba?
Dobra, co mamy teraz po... Spadłem. Co mamy teraz poczynić? Uratować R dwa D dwa. Uratować R dwa D dwa mamy.
Don't let them reach Jabba!
Uratujemy R dwa D dwa. Tylko powysadzamy te bomby tutaj wszystkie, bo nie chcę potem w nie wpaść znowu, bo mam jakąś tendencję straszną w tej grze do wpadania w bomby. Dobra. Ty też wybuchaj. No. I łatwo. I teraz się wspinamy na górę.
Joralaka!
Ja chyba muszę sobie wejście zbudować. Dobra. Ciebie mam gdzieś, ciebie potrzebuję. O. Cyk.
Why must you spoil our visit to the Sarlacc pit?
E. No. Udało się.
Hey, R two.
O, mogę sobie zamówić jedzonko? Hot dogi tutaj robią. Hot dogi, jakieś kraby.
You better know what you're doing.
Nie, to homar był.
Cease this at once!
W sumie logiczne. Chłopaki, ale co wy fikacie do rycerza Jedi? Ja wiem, że w waszych czasach to już rycerzy Jedi nie ma na ogół. Może nie zdajecie sobie sprawy nawet z niebezpieczeństwa. Yy, ale no do rycerza Jedi fikać to nie są czasy Rey, gdzie tam w ogóle ona myślała, że Jedi to ściema. To są czasy Luke'a Skywalkera. Yy, budujemy, budujemy. Dajcie mi wybór, czy to się samo zbuduje. Ach, jak dobrze, że się samo zbudowało, bo wybory są takie stresujące. Nie no, jakbym miał coś wybrać zabawnego, yy, to by było spoko. Tutaj mamy gong droida doprowadzić. W sensie możemy, nie musimy, ale chyba nie jesteśmy w stanie za bardzo teraz. Nie ty, Artu. Art z tą tacką w ogóle.
Zapomniałem, że przecież Jabba go tutaj wykorzystywał jako takiego kelnera swego rodzaju. Dobra. I ustawiamy się i jest git.
R two, go get Leia. We'll hold off Jabba's guards.
Artu jedzie na dół. O, jesteśmy Artu. Siema, Jabba. O, będziemy z nim walczyć?
Will you shut up already?
Nie gadaj, że będziemy z nim walczyć. Będziemy. O, jaki ty jesteś łatwy do rozwalenia, ty grubasie jeden. Ta, no bo Leia go tu zaraz udusi łańcuchem. Ciekawe, czy to pokażą. Bardzo ciekawe. Ciekawe też, czy dostaniemy Jabbę jako grywalną postać.
Party's over. Time for you to leave.
Bo w Complete Sadze tego nie było. Chociaż dało się to tam jakoś zbagować. Dało się... Był jakiś taki glitch, że dało się grać Jabbą. Jak się poszło do tych misji dla łowców nagród, no był tam jakiś glitch taki. Nie wiem, jak ludzie to robili, bo mi się to osobiście nigdy nie udało, ale wiem, że taki glitch istniał. Salash Scramp. Boże święty, jak to przeczytać.
Little monkey lizard.
Ty mała paskudo, chodź tu. On był taki wnerwiający też zawsze, się tak chichrał. Głupi jeden. Pokonałem? Pokonałem. To teraz Jabbę będziemy bić znowu pewnie. Nie jęcz, Jabba.
Let's hit them hard before he can see us coming.
Znowu. Kilka razy cię walniemy, już cię nie ma, bo łatwy jesteś, Jabba. Czy ty rzuciłeś tym małym paszczurem? Biedaczysko. Ja wiem, że my go też tłuczemy na potęgę, ale żeby tak rzucać nim o ścianę? Ok- okropny jesteś, Jabba, naprawdę, wiesz? Nie, nie wiem, chłopie. Okropny jesteś. Wstydziłbyś się. Artu klepie wszystkie świnie i guźce żaby. Boże, to nie jest żaba, to jest żaba. A to nie są jego sługusy, to są świnie. Są świnie żaby. Tak, już swój slang ustalamy w tej grze. Znaczy, no cały czas go <laughs> mamy ustalonego, w sensie jakby na bieżąco się wymyśla jakieś ciekawe rzeczy. To są świnie żaby. Wielka, gruba żaba zarządza świniami.
O, tu jest ten słonik taki mały. Jego się chyba da jakoś odblokować, bo widziałem takiego fajnego, taki, taki jakiś króciutki filmik na YouTube, że to, to się da odblokować, więc, więc będziemy to robić później na pewno.
If I ever meet this thing again.
Ej, wracaj tu, nie uciekaj, bo ileż ja cię mogę bić. Wracaj! Wracaj! Nie ma. A teraz Jabba. Odgłosy oszołomienia.
Now's our time to strike!
No i cyk, i cię nie ma. Specjalnie od tyłu, bo musimy mu zarzucić łańcuch na szyję. O ile on ma jakąś szyję w ogóle. W każdym razie musimy go udusić. No i co? O nie, nie udusiła go. Wiedziałem, że tego nie pokażą. O, Boba jeszcze nie wpadł. Teraz wpadł. Pokazali. Jednak pokazali. Dobra, zwracam honor. Tylko nie pokazali wcześniej.
Come on.
Dopiero teraz. Zwracam honor. No ale to, że nie pokazali, jak ona dusi tego Jabbę, to może faktycznie byłoby trochę zbyt brutalne.
Let's go. And don't forget the droids.
Z tym, że po raz kolejny podkreślę, w Complete Sadze było.
We're on our way.
No i odlecieliśmy tą mniejszą barką.
I'll meet you back at the fleet.
W bazie się spotkamy. Dokąd ty, Luke, zdążasz? Dokąd zdążasz? Kopa Ketana. Ukończono poziom. Klocek kyber. Prawdziwy Jedi. Klocek kyber, klocek kyber, klocek kyber. Wyzwania poziomu. Zero. Przykro mi. Mini zestawy. Zero. Przykro mi. Postacie. Leia, Pałac Jabby. Han Solo, Karbonit w koszulce. Hat Jabba. No mówiłem. Mówiłem, że się będzie dało Jabbą grać. No, nie, bo Jabbą by się nie dało.
I need to finish my training with Master Yoda. You ready to go to Dagobah?
W Łotrach jest, tak? Nie, Łotrzy to są ci w porządku. Yy... Gdzie jest Jabba? W złoczyńcach? Nie. Raczej nie. Jabba nie jest złoczyńcą. Jabba jest przedsiębiorcą. Dodatkowych może. Tak, jest w dodatkowych i kosztuje ile? pięćset tysięcy? Ja wiem, że masa jego cielska jest naprawdę duża, ale bez przesady. No to jak pięćset tysięcy, to kupimy go kiedy indziej. Jak będzie nas na to stać na spokojnie. Na razie mamy sześćset sześćdziesiąt cztery tysiące, to by była prawie całość naszej kasy.
No dobra, słuchajcie, no to co? Poziom był naprawdę fajny. Był króciutki, tak jak mówiłem, ale dłuższy niż mi się wydawało, bo myślałem, że tylko na pokładzie górnym tam zawalczymy z Bobą i to będzie powoli koniec, a tam jeszcze potem się tukliśmy z Jabbą i, i z tym takim małym szczurkiem, więc y, ogólnie jestem zadowolony, fajny poziomik, sporo kasy się nazbierało, y, wszystko git. Y, w kolejnym odcinku mm, wróć na Dagobah i dokończ trening Jody. No właśnie miałem powiedzieć, że jestem rozkojarzony i nie wiem w sumie, co my byśmy mieli robić w kolejnym odcinku, bo co jeszcze Luke robi na Tatooine, ale my po prostu mamy stąd odlecieć, więc w kolejnym odcinku polecimy do Jody i dokończymy trening. A w tym odcinku to by było na tyle. Już za niedługo widzimy się w kolejnym. A ja się z wami żegnam. Na razie i pa, pa.